Rzuciłam pracę. Kiedy zmarł mój ukochany ojciec, mój mąż nagle rzucił pracę. Mój teść również oświadczył z uśmiechem, że ja też rzucam pracę. Kiedy dowiedziałam się o ich rezygnacji, serce mi zamarło. Dlaczego poświęcałam się tym ludziom przez cały ten czas? Ścieżka, którą wybrałem po zrozumieniu wszystkiego, była jedyna. Wezmę rozwód i przeprowadzę się w inne miejsce. Oświadczenie to spotkało się z ostrym sprzeciwem moich teściów. Miałem jednak w głowie inny plan. Kiedy wypowiedziałem słowa jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, zgodzili się na rozwód. Nie zdawali sobie sprawy, że był to początek mojego odwetu. To był początek mojej zemsty. Jestem Lucy. Od ślubu z Paulem mieszkam w tym samym domu, co jego rodzice. Paul i ja poznaliśmy się w pracy. Ponieważ byłam zatrudniona w firmie mojego ojca, wszyscy początkowo odnosili się do mnie z rezerwą. Ale tylko Paul traktował mnie inaczej niż innych. Uznałam to za atrakcyjne i oświadczyłam mu się. Mój ojciec, który wychowywał mnie samotnie po tym, jak moja matka zmarła w młodym wieku, był zachwycony naszym małżeństwem. Ale co, mieszkaliśmy razem? Oczywiście, jestem najstarszym synem. Co prawda Paweł był jedynakiem, ale jego rodzice byli jeszcze po 50. Mój teść był bardzo aktywny i nie było potrzeby się nimi zajmować. Nie widziałam potrzeby wspólnego mieszkania. Rozmowy na temat małżeństwa były już zaawansowane w społeczności i trudno było powiedzieć, właściwie nie róbmy tego. Ostatecznie zgodziłem się z nimi zamieszkać. Zwłaszcza, że nie chciałem zawieść mojego ojca, który był naprawdę szczęśliwy z powodu naszego małżeństwa. Nie miałem jednak pojęcia, że będzie to prolog do serii błędów. Kiedy zaczęliśmy mieszkać razem, dowiedziałem się, że moi teściowie mają bardzo konserwatywne wartości, zwłaszcza w odniesieniu do roli żony, która wydawała im się bardzo niska. Zadaniem żony jest służenie mężowi i jego rodzicom. Mój teść oświadczył kategorycznie, że od jutra przejmiesz wszystkie obowiązki domowe. A moja teściowa z Pawłem po prostu powiedzieli: chcę, żebyś ułatwiła życie moim rodzicom. Tak zaczęły się moje trudne dni. Niedługo po tym, jak zaczęliśmy razem mieszkać, zaszłam w ciążę i bardzo cierpiałam z powodu porannych mdłości. Jednak moja teściowa stwierdziła, że poranne mdłości to nie choroba i nie pozwoliła mi odpocząć. Paul, który, jak miałam nadzieję, będzie mnie wspierał, spojrzał na mnie z góry i powiedział: kobiety są w tym słabe. Co za kłopot. Nawet jeśli nosiłam jego dziecko, jak mógł powiedzieć coś takiego, na tym się nie skończyło. Paul często powtarzał, kobiety są głupie, kobiety są niekompetentne, okazując mi pogardę.
To było irytujące i kiedyś odparłam: twoja matka też jest kobietą, wiesz o tym. Na co Paul odpowiedział szyderczo: moja mama jest godna podziwu, w przeciwieństwie do ciebie. W końcu wychowała syna takiego jak ja. Jeśli jesteś niezadowolony, dlaczego nie urodzisz chłopca? Czy on nie wie, że geny ojca determinują płeć dziecka? Zamierzałam kochać moje dziecko bez względu na to, czy będzie chłopcem, czy dziewczynką. Każde dziecko powinno być cenne. Jednak nie było mi przeznaczone trzymać to dziecko. Być może do cierpienia. Straciliśmy dziecko przed osiągnięciem stabilnego okresu ciąży. Moi teściowie byli wyraźnie rozczarowani, a Paul mruknął: jesteś bezużyteczna. W tym domu nie było nikogo, kto by mnie pocieszył, a dni mijały, podczas gdy ja cierpiałam fizycznie i emocjonalnie. Przejąłem wszystkie obowiązki domowe, kontynuowałem pracę, a czasem nawet opiekowałem się teściami. Kiedy odwiedzała mnie znajoma teściowej, oczekiwałam, że będę przy niej jak służąca, a teść często sprawiał kłopoty, pijąc na zewnątrz, co zawsze skutkowało moją interwencją w celu mediacji. Moje dni były dosłownie bitwą. Pośród chaotycznej codzienności Paul był pochłonięty swoim własnym światem. Chodził do pracy, grał w swoje ulubione gry lub pił w swoim ulubionym barze. Było wiele dni, kiedy nie wracał do domu aż do rana. Po latach takiego trybu życia moje ciało osiągnęło limit wytrzymałości. W supermarkecie nagle straciłem przytomność. Gdy upadłem na ziemię, w mojej głowie kłębiły się różne myśli. Ze wszystkich czasów, teraz. Zabrano mnie karetką do szpitala, a diagnoza brzmiała: przepracowanie. Jak zwykle, moi teściowie w ogóle się mną nie przejmowali. Troszczyli się tylko o swój publiczny wizerunek i własne interesy. Nawet nie pokazując się w szpitalu, teściowa zbeształa mnie przez telefon. Co masz na myśli, mówiąc o upadku w supermarkecie? Jakie to żenujące. Przepraszam. Czy będziesz w stanie wziąć udział w wydarzeniu Stowarzyszenia Sąsiedzkiego, które zapowiedziałeś? Wziąłem urlop na dzisiejsze spotkanie Stowarzyszenia Sąsiedzkiego na prośbę mojej teściowej, ale nie spodziewałem się, że tak to się potoczy. Nie sądziłem, że powie coś takiego w takich okolicznościach. Obecnie jestem na kroplówce, więc nie będę mógł w nim uczestniczyć. Co? Wymyśl sposób, by wziąć udział. Mam w planach obejrzenie filmu z przyjaciółmi. Tylko po to. Chociaż tak myślałam, nie miałam siły się kłócić. Została godzina do zakończenia kroplówki.
Jeśli się pospieszę, może zdążę. Zrozumiałem. Kiedy odłożyłem słuchawkę, głos mojej teściowej brzmiał na zadowolony. Godzinę później popędziłem do domu i po wzięciu udziału w spotkaniu społeczności wróciłem, by zastać teścia czekającego przy wejściu. Jak mogłeś się spóźnić? Miałeś mi dziś towarzyszyć w szpitalu. O tak, przypomniałem sobie. Uzgodniliśmy, że zajmę się wizytami u teściów w dniu, w którym wezmę urlop. Przepraszam, ale proszę, weź dziś taksówkę. Byłam tak wyczerpana, że chciałam tylko spać. Hej, nie obiecałeś, że mnie też zawieziesz? Paul pojawił się, mówiąc, że pamiętam, jak wspominał o wieczornej imprezie z przyjaciółmi. Wyglądało na to, że wziął pół dnia wolnego i wrócił do domu. W takim razie wolałabym, żeby zabrał ojca. Nie jestem dziś w stanie prowadzić. Paul zareagował śmiechem na moje słabe stwierdzenie. Powinieneś być energiczny, skoro miałeś kroplówkę. Nie mogłaś mieć dziecka, więc przynajmniej pracuj. To znaczy, nawet gdybym wyjaśniła, że załamałam się z przepracowania, nie zrozumieliby. Szkoda płacić za taksówkę. Złamałeś obietnicę, więc powinieneś zapłacić. Mój teść po prostu okazywał swój gniew. W tej sytuacji, jeśli czegoś nie załatwię, ta sprawa będzie powracać w przyszłości. Pomyliłam siły, pojechałam samochodem i zawiozłam teścia ze szpitala do naszego domu, a potem Paula na jego imprezę. Po przyjeździe przyjaciele Paula, w tym kilka młodych i atrakcyjnych kobiet, już się zebrali. Zrobiło mi się siebie żal. Paul uśmiechnął się radośnie i lekko poklepał mnie po ramieniu. Widzisz, jeśli się przyłożysz, możesz zrobić wszystko. Czułem jednak, że ten wysiłek był niecelowy. Tak czy inaczej, zadanie zostało wykonane. Straciłem energię, by odpowiedzieć Paulowi i już miałem odpalić samochód, gdy usłyszałem głos z zewnątrz. Hej, ona jest brzydka, prawda? To bardziej gosposia niż kobieta. Wybuchnął śmiech. Paul ani razu nie przedstawił mnie swoim przyjaciołom. Ślub został przełożony na okres ciąży i tak już zostało. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że będę traktowana w ten sposób, kiedy byłam chora i bez makijażu. Łzy zalewały mnie ze smutku i złości. Kiedy wróciłam do domu, na podłodze leżały porozrzucane ubrania mojej teściowej. Pranie było przepełnione, a zlew pełen naczyń. Nikt w tym domu nigdy nie zajmował się domem. Nawet w takich chwilach. Z poczuciem rozpaczy poszedłem prosto do łóżka. Wygląda na to, że zasnąłem, nie zdając sobie z tego sprawy.
Kiedy się obudziłem, był środek nocy i słyszałem wesołe głosy gdzieś w domu. Po cichu wyszedłem z pokoju i ruszyłem w ich kierunku. Głos należał do pijanego Paula, który rozmawiał z kimś przez telefon. Gdybym najpierw poznał ciebie, Mary, nie ożeniłbym się z tą brzydką kobietą. Hej, spotkajmy się jeszcze, dobrze. Z rozmowy wynikało, że tych dwoje łączyły bliskie relacje. Myśląc o tym, wokół Paula były młode kobiety. Nigdy nie myślałem, że to możliwe, ale byłem w szoku. Wiem, że nie jestem światowej klasy pięknością, ale zawsze dbałam o swój wygląd, gdy gdzieś wychodziłam. Byłam wściekła z powodu mojej pracy i obowiązków domowych. Aby nie martwić ojca, zawsze uśmiechałam się w pracy i nie narzekałam. Wkładałam wysiłek w pracę w domu i spełniałam żądania teściów, nigdy się nie skarżąc. Nawet gdy padałam z przepracowania, nigdy nikogo nie obwiniałam. Ale nie martw się, planuję ją opuścić prędzej czy później. To jedno zdanie przeszyło moje serce, gdy wyszedłem z pokoju. Wracając do łóżka, roniłem ciche łzy. Nie wiedziałem już, ile wysiłku by wystarczyło. Nigdy nie doświadczyłem takiego bólu i smutku. Mając to na uwadze, stawiłem czoła następnemu porankowi, ale czekały na mnie kolejne złe wieści. Co? Nie ma mowy. Wczesnym rankiem otrzymałem telefon od pana Ride, bliskiego współpracownika biznesowego mojego ojca. Znałem go od dziecka, był dla mnie jak wujek. Proszę o spokój. Prezes, twój ojciec, zginął w wypadku. Stałem zamrożony, nie mogąc nic zrobić. Wyczuwając, że coś jest nie tak, Paul wziął ode mnie telefon i usłyszał wiadomość o śmierci mojego ojca. Natychmiast podjął działania, pędząc do szpitala. Prawie nie pamiętam, co wydarzyło się później. Widząc twarz ojca, musiałem zaakceptować rzeczywistość, ale moje emocje nie mogły nadążyć. Po pogrzebie odwiedził mnie prawnik i poinformował mnie, jedyną córkę, że odziedziczyłam po nim 2 miliony dolarów i apartament w wieżowcu. Szczerze mówiąc, wolałabym, żeby mój ojciec żył, niż żebym miała taki majątek. Wracając do rodzinnego domu, uporządkowałam rzeczy ojca i odwiedzili mnie jego długoletni koledzy, oferując słowa otuchy. Jeśli kiedykolwiek będziesz czegoś potrzebować, nie wahaj się zapytać. Jesteś jak nasza własna córka. Odkąd byłam młoda i bez matki, często odwiedzałam miejsce pracy mojego ojca. Traktowali mnie jak rodzinę. Dziękuję. To było wszystko, co mogłam powiedzieć drżącym głosem. Wśród rzeczy mojego ojca znalazłam pamiętnik. Większość stron była pusta, co odzwierciedlało charakter mojego zapracowanego ojca z zapisanymi jedynie krótkimi notatkami. W pamiętniku była jednak jedna data.
Był to dzień mojego ślubu. Lucy opuszcza dom, by rozpocząć nowe życie. Tam wyrażone zostało ciepłe współczucie mojego ojca. Na końcu wpisu znalazły się jego głębokie życzenia dotyczące mojej przyszłości. Mam nadzieję, że znajdzie szczęście i zawsze będzie miała uśmiech na twarzy. To moje jedyne życzenie. Czułem, jak chłód w moim sercu stopniowo się rozgrzewa. Chciałem pielęgnować moją rodzinę tak jak mój ojciec i zbudować ciepły dom. Postanowiłam ponownie poważnie porozmawiać z Paulem. Byłem przekonany, że wszystko pójdzie dobrze, kiedy z dziennikiem ojca w ręku wróciłem do domu teściów. To, co przywitało mnie po długiej nieobecności, było niewiarygodnym stwierdzeniem. Rzuciłem pracę. Paul powiedział to z uśmiechem, jakby nic się nie stało. Co? Byłam zszokowana i zaniemówiłam. Mój teść również oświadczył z uśmiechem, że też rzuciłem pracę. Dlaczego miałbyś zrobić coś takiego? Kiedy patrzyłem na ich twarze, nie rozumiejąc, moja teściowa sparowała z ciastem. Dzisiaj jest święto. Święto czego? Wciąż byłam w żałobie i to nie była sytuacja do świętowania. Oczywiście, że świętuje się odejście ojca. Zdezorientowany Paul wyjaśniał dalej. Czy kiedykolwiek myślałeś o tym, dlaczego poślubiłem kogoś tak prostego jak ty? Wszystko dla bogactwa twojego ojca. Skończyło się szybciej, niż myślałam. Paul i mój teść radośnie zajadali się ciastem. Czułam się tak, jakby świat stopniowo tracił kolory. Do tej pory wierzyłam, że istnieje szczęście, nawet w trudnej sytuacji. Bardzo się myliłam. Od samego początku chcieli przejąć majątek mojego ojca. Chociaż jesteś niekompetentną żoną, która nie może rodzić dzieci. Postanowiliśmy zatrzymać cię tutaj ze względu na majątek twojego ojca. Aroganckie słowa mojej teściowej sprawiły, że zrobiło mi się niedobrze. Jesteś już stara i byłabyś beznadziejna, gdybyś została wyrzucona, prawda? Więc zatrzymujemy cię w domu. Paul oświadczył, nie patrząc na mnie. W zamian upewnij się, że dbasz o dom. Mój teść powtórzył żądanie. Moja ręka trzymająca pamiętnik drżała. Wystarczy. Zostawiając te słowa za sobą, uciekłam z domu teściów. Na zewnątrz zadzwonił mój telefon. Halo. Nie mogłam powstrzymać łez i zwierzyłam się ze wszystkiego rozmówcy. Dobrze, że wszystko przygotowałam. Po wysłuchaniu wszystkiego, osoba po drugiej stronie odpowiedziała. 3 dni później ponownie wróciłam do domu teściów. W ręku miałem papiery rozwodowe. Kiedy przedstawiłam papiery rozwodowe Paulowi, jego twarz wykrzywiła się. O czym ty mówisz? Nie mogę zaakceptować naszego rozwodu. Oczywiście jego niechęć nie wynikała z miłości do mnie, ale z tego, że straciłby majątek, gdybym odeszła.
Nie masz wyboru. Już wiem o twoim romansie. Kiedy pokazałam kilka zdjęć, Paulowi zabrakło słów. Zdjęcia pokazywały Paula w intymnej relacji z Mary. Co za niewdzięczna kobieta. Po całym tym wychowaniu odpłacasz nam zdradą? Twarz mojej teściowej poczerwieniała ze złości, gdy podarła zdjęcia. Czy to nie twoja wina, że nie potrafiłaś zadowolić Pawła? Mój teść powiedział kpiąco, rozwodzę się i opuszczam to miejsce. Na moją deklarację Paul natychmiast odparł. Nigdy nie zgodzę się na rozwód. Wyglądało na to, że ta rodzina nie ma zamiaru pozbywać się mojego majątku. Spodziewałem się tego. Jeśli przekażesz mi mieszkanie w wieżowcu, może się zastanowię. Paul powiedział z uśmiechem, byłam zdumiona jego zuchwałością. Ponieważ jesteśmy rodziną, to naturalne, że oddasz mieszkanie w wieżowcu. Jeśli mi się to uda, zgodzę się na rozwód. Jednak już wcześniej znałam fakt, który pozwolił mi zaakceptować ich propozycję. Paul i moi teściowie byli zaskoczeni bezprecedensowymi warunkami. Dobrze, zgadzam się. Niedługo potem nasz rozwód został sfinalizowany. Być może podekscytowana. Paul i moi teściowie natychmiast rozpoczęli przygotowania do przeprowadzki, a następnego dnia sami wprowadzili się do wieżowca. Wszyscy mieli mnóstwo czasu, ponieważ nikt z nich nie był zatrudniony. Wygląda na to, że chcieli działać szybko, zanim zmienię zdanie. Po sprzedaży domu rozpoczęli nowe życie w nowym miejscu zamieszkania. Jednak następnego dnia otrzymałem gorączkowy, gniewny telefon od Paula. Co sobie myślałeś, dając nam to mieszkanie w wieżowcu? Co się stało? Odpowiedziałam spokojnie. Krzyk Paula odbił się echem w moim uchu, gdy poszedłem przywitać się z sąsiadami. Był tam wiceprezydent. O tak, zgadza się. Nie tylko to, ale dyrektor wykonawczy mieszka po przeciwnej stronie naszego pokoju. Tak, a obok jest mój nowy pokój. Kiedy z radością wyjaśniłem sytuację, Paul mruknął z frustracją. Nie zostałem o tym poinformowany. Jakie to ma znaczenie? Nie było żadnego specjalnego znaczenia. Ten wieżowiec był pierwotnie mieszkaniem pracowniczym założonym przez mojego ojca dla jego pracowników. Było oferowane pracownikom po niskich kosztach, a ci, którzy mogli sobie na nie pozwolić, przenosili się później do innych rezydencji. Paul, mieszkając w domu swoich teściów, nie wiedział o przeznaczeniu wieżowców. Moi rodzice otrzymują nieprzyjazne spojrzenia, a mój tata został oślepiony. Wszyscy wiedzą, co mi zrobiliście. To nic wielkiego. Gdy odpowiedziałam, Paul wybiegł ze swojego pokoju i zaczął dobijać się do moich drzwi. Wyjdź. To niewybaczalne.
Oczywiście jego donośny głos i zamieszanie przyciągnęły innych mieszkańców. Dla Paula, który był w centrum uwagi w domu rodziców, ta sytuacja musiała być nieoczekiwana. Gdy tłum szemrał wokół nas, cicho otworzyłam drzwi. Co cię tak śmieszy? Pozwę cię za zniesławienie. Paul ryczał, ale ja już się nie bałam. Nie kłamię. Więc oskarżenie o zniesławienie jest nie na miejscu. Nie jestem już twoją małżonką i jeśli nadal będziesz robił sceny, będę musiała wezwać policję. Co masz na myśli? Paul, kierowany gniewem, chwycił mnie za kołnierz. Naprawdę uważasz, że to właściwe? Jest tu wielu świadków i kamery monitoringu. Moje szepty zdają się przywracać Paula do rzeczywistości. Ludzie już się wokół nas zebrali, a niektórzy nawet nagrywali. Puszczając mnie pospiesznie, Paul szybko wyjaśnił otaczającym nas ludziom, że nie ma żadnego problemu. Po tym, jak ludzie odeszli, powiedziałam mu, że skoro przekazałam ci apartament w wieżowcu, upewnij się, że pokryjesz wszystkie związane z tym wydatki. W porządku. Czynsz za ten wieżowiec był bardzo niski. Dochód z wynajmu był prawie taki sam jak koszty utrzymania, w tym podatek od nieruchomości i ubezpieczenie. Odszkodowanie za tę sprawę pokryje dziesięcioletni czynsz. A po odjęciu mojego udziału w czynszu kalkulacja okazała się nieco ujemna. To niesprawiedliwe. W ten sposób uniknąłem też kłopotów z żądaniem odszkodowania. 3 miesiące później Paul i jego rodzice ponownie odwiedzili moją rezydencję. Proszę, pomóż nam. Nawet po rozwodzie Paul myślał, że posiadanie apartamentu w wieżowcu z łatwością wygeneruje dochód, ale rzeczywistość okazała się inna. Koszty i kłopoty związane z zarządzaniem i utrzymaniem budynku okazały się wyższe niż dochody z wynajmu. Dla niego, który marzył o półemeryturze, nieoczekiwane trudności związane z zarządzaniem kosztami i wszystkimi kłopotami, wraz z obowiązkami związanymi z byciem właścicielem wieżowca, były przytłaczające. Każdego dnia gdzieś w budynku pojawiały się problemy, a konsultacje lub skargi mieszkańców nie miały końca. Przez kilka miesięcy radzili sobie z czynszem, ale wraz ze zbliżającym się terminem płatności podatku od nieruchomości, wydawało się, że znaleźli się w finansowym ślepym zaułku. Nie tylko zmartwienia finansowe, ale także presja psychiczna była ogromna. Jego rodzice również wyglądali na znacznie starszych, cierpiących z powodu stresu społecznego. Jesteśmy obserwowani gdziekolwiek się udamy, a czasem spotykamy się ze skargami. Nie ma od tego ucieczki. Mój teść podzielił się swoimi ciężkimi uczuciami. Spodziewaliśmy się żyć wygodnie, ale teraz jesteśmy bez pieniędzy, przytłoczeni obowiązkami domowymi. Chcę wrócić do naszego poprzedniego życia.
Teściowa spojrzała na mnie ze łzami w oczach. Co oni sobie myślą, jeśli chcieli zachować swój poprzedni styl życia, powinni byli do tego dążyć. Teraz było już za późno na takie słowa, a ja nie miałem zamiaru wracać do tych bolesnych dni. W takim razie odkupię go od ciebie. Wykorzystanie apartamentów w wieżowcu jako przynęty ułatwiającej rozwód było planem, a ostatecznie celem było odzyskanie od nich apartamentów w wieżowcu praktycznie bez żadnych kosztów. Osobą, która się ze mną wtedy skontaktowała, był pan Reed, prawa ręka mojego ojca. Przez około 10 lat od ślubu nigdy nie skarżyłem się ojcu. Wydawało się jednak, że w pewnym momencie zauważył we mnie zmiany. Na prośbę mojego ojca, pan Reed zbadał sytuację moich teściów, a nawet zdobył fotograficzne dowody niewierności Paula. Czuwał nade mną, gdy zmagałem się z trudnościami, gotowy zaoferować pełne wsparcie za każdym razem, gdy wysyłałam SOS. Odejście Paula z pracy było spowodowane nieszczęściem mojego ojca. Ale pan Reed wydawał się przewidywać, że nadejdzie taki czas. Tak więc, działając zgodnie z planem, po nałożeniu kar społecznych z pomocą byłych kolegów, nadszedł czas na nałożenie kar finansowych. Dla Paula i jego rodziny apartament w wieżowcu okazał się ujemnym aktywem, a jego przychody były na minusie. Sprzedaż była więc jedyną opcją, jaka im pozostała. Kiedy sprzedaż została sfinalizowana, zostali zmuszeni do opuszczenia wieżowca. Ich pierwotny dom został już sprzedany. Stary dom był wyceniany głównie ze względu na ziemię. A rodzina Paula musiała przenieść się do skromnego mieszkania, polegając na skromnych dochodach. Oczywiście wznowiono również wypłatę odszkodowania dla mnie. Mary, która wiązała duże nadzieje z mieszkaniem w wieżowcu, była wściekła na taki obrót spraw i domagała się odszkodowania, twierdząc, że została oszukana przez Paula. Taka kłopotliwa kobieta. Co więcej, Paul zaakceptował jej żądania i nadal wydaje się chcieć naprawić ich relacje. Naprawdę głupie. W tej sytuacji bycie bezrobotnym nie wchodziło w grę, a Paul i mój teść zaczęli szukać pracy, ale ich wysokie oczekiwania sprawiły, że pozostali bez pracy. Mojej teściowej udało się znaleźć pracę w niepełnym wymiarze godzin, ale jej powolne tempo pracy, wynikające z lat bycia gospodynią domową, oznaczało, że była ściśle zarządzana przez przełożonego zbliżonego do mojego wieku. To była naprawdę poetycka sprawiedliwość. Był tylko jeden przypadek, kiedy Paul przyszedł z prośbą o pieniądze. Oczywiście zapytał, czy może opóźnić wypłatę odszkodowania. Jeśli nie możesz znaleźć pracy, mogę ci przedstawić taką, która będzie dla ciebie idealna. Praca, którą dla nich przygotowałem, polegała na sprzątaniu. Jest ciężka, ale dobrze płatna. Im cięższa praca, tym lepsze wynagrodzenie. Szepnąłem niezdecydowanemu Paulowi, że jeśli podejdziesz do tego poważnie, możesz zrobić wszystko.
Odwzajemniłem mu się tymi samymi słowami, których kiedyś użył, by mnie wyśmiać. Teraz Paul i mój teść zajmują się tą pracą. Mówi się, że sprzątanie ma oczyszczający wpływ na duszę, więc myślę, że to dla nich idealne zajęcie. Ja nadal pracuję w firmie mojego ojca. Teraz, jako córka prezesa, nie jestem traktowana w szczególny sposób, ale czuję się członkiem firmy. Czuję, że to wynik mojej wieloletniej ciężkiej pracy. Obecnie apartament w wieżowcu jest nadal wykorzystywany jako mieszkanie firmowe. Otrzymuję słowa wdzięczności od wielu osób. Ta wdzięczność jest dla mnie największą radością. Planuję nadal żyć w sposób, który przynosi radość innym. W końcu to klucz do szczęścia, którego nauczył mnie mój ojciec.